Pokój i dobro. Drodzy nasi rodacy, tutaj do Was z Maćkowiec. My, Franciszkanie, chcemy Wam podziękować za wszystko, czym z nami dzielicie się. Dzielicie się z mieszkańcami naszej wioski, żeby oni czuli się, kim są, czuli swoją tożsamość, że są Polakami. Teraz przeżywamy trudny czas, epidemię koronawirusa. Wy także ją przeżywacie, każdy ma trudności, ale chcemy właśnie do Was zwrócić się o pomoc dla niektórych naszych parafian, którzy mają trudniejszą sytuację. Próbujemy swoimi siłami im pomóc, wesprzeć ich, ale jeżeli możecie, to zapraszamy, żeby się podzielić, żeby podarować im chociaż troszkę dobroci. I zapraszam Was w drogę po naszych pięknych, cudownych Maćkowcach, żeby się spotkać z tymi ludźmi, żeby ich usłyszeć. Moi drodzy, przyszliśmy do jednej z naszych parafianek, pani Wiktorii, która to jest nasza taka miejscowa gwiazda, pisze wiersze, pieśni, bardzo fajna. I ona wam troszkę teraz opowie, jaka jest sytuacja, jak tutaj żyją ludzie, prawda, jakie są potrzeby też.
Jaka sytuacja? Zaraz ciężko dla całej ojczyzny naszej i dla wszystkich gospodarstw, jakie jest na ziemi. Bardzo ciężkie czasy przeżywamy i potrzebują je biedne ludzie, że nie mają za co kupić chleba i nie ma komu kupić chleba, bo już kilo nie pracują się. I taki czas nastał, że my nie spodziewali się tego. Je takie, że nie wierzą, że to wszystko wydumane, ale to jest prawda, bo nie może być cały świat się zmówił i takie się robi. To dla mnie naszł takie na myśl wiersz napisać za koronawirus. No ja nie wiem, czy ja zmogę jego wypowiedzieć na pamięć.
Pani Wiktoria, spróbujcie.
Koronawirus to nie szutka, to duża problema. Ogarnęła cały świat straszna epidemia. On podkrada się tajemnie, niewidomo kroczy, czepia się do wszystkich ludzi i straca w niemocy. Czepia się on do każdego. Nadziwa swe pęta, ale naród się nie zdaje i do Boga zwraca się, modli się.
Czepia się do wszystkich ludzi, do starych i małych, także czepia się do mądrych i lekarzów małych, i wielkich, i dużych. Ja nie wiem, co kazać, Boże, to Ojcze, ja nie wiem co. Ciężko, ciężko je, ciężko to wsio. Chce się już iść do ludzi, spілkować się z ludźmi, to dobrze, że jeszcze telefony je, to dzwonią i dzieci. Czasem przyjedą, przywiezą mnie wsiego i pomogli sadzić barabole i wsio, ale do Polaków to przydaje, ja nie wiem, jak przywiet po polsku.
Pozdrowienie.
Pozdrowienie to w Zagrodno. Tam rodzina je, mieli przyjechać, ale ta koronawirus zaraz ten straszny, to już wsio, i no bye bye i ja was pamiętam i czekam w goście, przyjeżdżaj tak kto tylko może. Kto tylko może, przyjeżdżaj do naszych Maćkowic.